Marta Czech. Szanowni Państwo, zacznę od bardzo trywialnej rzeczy. Otóż władza w Polsce powinna dbać o interesy Polaków, w tym o interes polskiego rolnictwa. Problem jest taki, że tego nie robi. Weźmy na tapet choćby ostatnią wizytę pana premiera Donalda Tuska w Kijowie. Jak ona wyglądała? Ja ją nazwałam wizytą techniczną, bowiem tak samo jak masowo sprowadzane zboże z Ukrainy nazywane technicznym jest szkodliwa, jest trująca, jest niebezpieczna dla Polski, dla polskiego rolnictwa. Cóż tu ukrywać, wszyscy tutaj zgromadzeni wiedzą, my to wiemy, że wizyta w Kijowie, kolokwialnie rzecz ujmując, wyszła kijowo. Jedzie premier Donald Tusk na Ukrainę załatwiać interesy, wydawałoby się, polskie, premier Rzeczypospolitej, w końcu przynajmniej z urzędu, a on tam zamiast walczyć o interesy polskiego rolnictwa, między innymi którego problemy zna doskonale, umawia się z premierem Ukrainy, panem Denysem Szmyhalem, na otwarcie kolejnych przejść granicznych z Ukrainą, aż czterech, co doskonale wiemy, pogłębi zalew polskiego rynku rolno-spożywczego ukraińskimi produktami, które nie spełniają wymogów ani warunków choćby fitosanitarnych i dodatkowo są wyniszczające dla nie tylko unijnego, ale przede wszystkim dla polskiego rolnictwa. Dlatego, drodzy Państwo, ta wizyta techniczna to jest określenie zbyt eufemistyczne, zbyt delikatne. Ja sama jestem rolnikiem, pozdrawiam przy okazji rolników protestujących na Dolnym Śląsku, w moich rodzinnych stronach. My lubimy konkretniej, dosadniej nazywać rzecz po imieniu. To zboże, które napływa do nas masowo z Ukrainy, trujące zboże, nazywane jest również czyściwem młynarskim. I to, co zrobił Donald Tusk, pielgrzymując na kolanach w stronę Ukrainy do Kijowa, można nazwać takim czyściwem. Czyściwem Zełeńskim, bo on tą wizytą wyczyścił, można powiedzieć, wypucował na błysk buty prezydentowi Ukrainy, zamiast zadbać, zamiast zawalczyć o interes Polski, o interes polskich rolników. Dlatego, drodzy Państwo, apelujemy raz jeszcze, walczmy o taką władzę dla Polski, która nie będzie się przeglądać w butach, w lakierkach włodarzy obcych państw, tylko o taką władzę, która z czystym sumieniem będzie się przeglądać w twarzach, w oczach Polaków, w oczach polskich rolników. Wspieramy wszystkie postulaty polskich rolników i stoimy murem za polskimi rolnikami.